My teraz...
Góra, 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 góra! Zejdź, Rafał, zejdź. Balkonik jest. Nie było tematu. Myślisz, że jestem kurwa głupi i głuchy. Chociaż jedno i drugie to prawda. Strzela prawda. Jezus Maria. Cicho tam. Rafał, to ty szczekasz? Na przeciwniku? Jakoś mi celownik ucieka, nie wiem co się dzieje dzisiaj.
Żadna nowość, więcej piwa pi.
To jak mogłeś go widzieć? Widzisz to samo co ja? Ty widzisz to samo co ja? Ha! Co to jest żółwie ninja? Ty patrz!
Mówię, aż mu stanął, nie?
No, podniecie się, że, że aż mu stanął.
<laughs>
U mnie.
Trzymaj go tam.
Trzymaj go tam. Ja go zawsze trzymię w spodniach.
Weź awkę. Na, na dole, na dole.
Krojenie. Chyba se odpuścili już granie.
A kurwa, tutaj jest.
Jego faktycznie cały mecz ciśnie. No ale stary respa sprawdzić, no.
To nie chodzi o sprawdzanie respa. Tylko pójście na plecy, zajebanie jednej pestki. Mam lekkie ścinki, ale...
Polecam nie pobierać pornolów.
I Makarena. Zaś tu rzucę.
Refleks. Nie, jebłem w router, bo miałem lagi.
Dobra. E.
Kurde, no, mina ryj. No nie!
Nie! <laughs> Się drze! Nie! Plecy.
Serio? Co, głuchy kurwa jestem?
Tak.
No nie wierzę. Słuchawki do górny odwrotnie założyłem.
Do góry nogami.
<laughs> Właśnie miałem to powiedzieć. <laughs> Dlatego mi się coś słowa nie zgadzały.
Kurwa.
No i czego ty mrówek szukasz?
Tak.
Ten kolejny idiota. Ty patrz, jak on się, patrz jaką obserwuje. Widzisz to? Kurde! Patrz! Patrz tego typa! <laughs> O, macha, to bym zjadł, ty.
Maka, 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 fą. Freestyle.
<laughs> Widziałeś tego typa? Jak zaczął spierdalać? <laughs>
Zrobimy coś niespodziewanego.
Czyli nic.
Nie widziałeś tego.
Nie widziałem, ale tym dostałem. Jak ty tam żeś kurwa wrzucił flesza?
Ja nie wiem, po prostu mam źle skoordynowana ręka, myszka. <laughs>
Nic nowego.
Nawet nie chcę czytać, czyj ta broń jest.
Kajdaniarze grupy w dupie i na razie.
No, czyli moja.